A! Dzień dobry, dzieci. Mmm, jaki mamy piękny dzień. Uuu, na niebie już świeci księżyc.
Nie!
Uuu.
Nie!
Uuu, jo, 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 jo. Chyba się pomyliłem. Czy dzieci wiedzą, co na niebie świeci za dnia?
Tak!
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak. Słońce świeci. Ś, słońce świeci. To jest bardzo duże i jasne. Tak! To jest słońce. Uuu, słyszycie to? To mi burczy w brzuchu, bo jestem taki bardzo głodny. Idę na śniadanie. Kto idzie ze mną? Idzie ze mną? Chodź ze mną na śniadanie. Opa! Pokażę wam, co lubię zjeść na śniadanie. Przede wszystkim owsianka na mleku. To jest mleko. Do mleka wsypujemy owsiankę. Tu jest mleko i owsiankę wymieszamy w rondelku. Mieszam, mieszam, mieszam. A co lubię najbardziej? Mm, bardzo lubię jajka. Można z nich zrobić jajecznicę. Albo jajka sadzone. Wszystko robię na patelni. Mieszam, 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 mieszam i gotowe. Można też jajka ugotować bez patelni. Papa. Od czasu do czasu mam też słodkie śniadanie. Jem na przykład chleb z dżemem.
Tu mam chlebek.
Nie ma to jak świeże pieczywo z masłem i z dżemem truskawkowym. Mm. Dżem. Mm, mm, mm. Bardzo słodki. Ale zdrowsze są owoce. Na przykład banany. Mm. Mm, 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 mm. E, nie dla krokodyla. Dla małpy.
Całe.
Mm, kiedy jajecznica będzie gotowa? Mm? Mm.
Ja, ja, ja.
Nie dotykać patelni tylko.
Ja, ja, ja. O jajka. Dwa,
Weź łyżeczki
trzy.
i mieszamy. Masz, Ola?
Jajka, jajka. Ja, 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 jajecznica, ja, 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 jajecznica. Robimy jajecznicę, mieszamy jajecznicę.
Mm.
Tylko jedno jeszcze zostało.
Kiedy będzie gotowa? Mm? A, głodny jestem. Mm? Mm. Mm.
Ale nie krokodyle.
Mm. Ja, dla mnie już jest dobra. Mm. No dajcie spróbować.
Dlaczego chodzi jeszcze krokodylem?
Mm.
Całe skończone. Jajka. Mleko. Płatki owsiane. Chlebek z dżemem. Owoce. A co ty jesz na śniadanie?